Witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy dla Was mega linię, ekstra linię i siedem, trzynaście, dwadzieścia jeden. Zestaw za trzydzieści pięć złotych. Radek mi już tutaj zdrapał połowę zdrapki, żeby było szybciej, ale ekstra linię wydrapiemy sobie całe. Ale zaczniemy od maluszka. Maluszek za pięć złotych. Szukamy sie-, cyfry siedem, trzynaście lub dwadzieścia jeden. A zaczynamy. Mamy dwadzieścia dwa, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, jedenaście, czternaście, osiem, dwanaście, wszystko obok, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery oraz dziewiętnaście. Zaczynamy od pustaka. Była to zdrapka z numerem czterdziestym, teraz mamy ekstra linię z numerem dwudziestym czwartym. Tutaj poszukujemy symboli, takich jak podkowa oraz leżak. To była podkowa. I mamy tutaj podkowę, na dole mamy leżak. Ok. Następnie balony i kwiat. I na samym dole jest kwiatuszek. Ja sobie tutaj te zdrapki muszę poprawić. Biedronka i arbuz. Ok. Diament i gwiazda. Diament mi się w oczy nie rzucił, dlatego raczej go nie ma. No i tak jak myślałam, nie było. Rower oraz moneta.
Dobra. Korona motyl. No tutaj nie mamy nic zdrapane. Łomatko. Może być kiepsko. Mamy koronę. I tylko koronę. Sakwa i łódź. O, tutaj coś zaczynamy odgruzowywać. Ale sakwy nie widziałam. No i nie ma. Piłka i słońce. To są chyba żarty kolejnego symbolu, którego nie ma. Lody i klapki. Ale za to klapek nam tu natrzaskali. Okej, następnie parasol i księżyc. Czapka słoń. Następnie okulary i ptak. I ostatnie dwa, dzwon i rolki. Chyba nic z tego nie będzie.
To było rolki, rolki, rolki kontrolne, różne. I ostatnia nadzieja w megaliniach. Megalinie są za dwie dyszki. Żadna linia nam się jeszcze nie utworzyła. Kolejne symbole, których szukamy, to popcorn i kości. Patrzcie, mamy kości i linie. Wow! Nie wyjdziemy na, yy, nie wyjdziemy z niczym. Popcorn, kości. I tylko to biedronka i naszyjnik. Kolejne kutka klapki. Następnie słońce i żółw. Ani tego, ani tego nie ma. I serce i wiśnie. Wiśni nie widziałam, ale mamy tutaj serce, tutaj serce, serce i serce. Dobra, odsłonimy sobie najpierw bonus. W bonusie mamy portfel, a pod tą linią osiemdziesiąt złotych. Wow! Szaleństwo, kochani! Odcinek wreszcie na plusie. Wydane było trzydzieści pięć złotych, odzyskane osiemdziesiąt w megaliniach z numerem siódmym. A kontrolne mamy G. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Cieszę się, że mamy plus. Yy, I oby ta passa do nas wróciła. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, zostawcie subskrypcję. Będzie nam naprawdę bardzo, bardzo miło. Życzę Wam dzisiaj miłego dnia i widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!